Brutusku nie gryź. A ty co za Wacław? Jestem ja nowym szpukensem w serialu. Oj, niezbyt chcący. Nico nie szkodzi. Cho się umyć nowy. Co to w ogóle jest? To jest chrąchacek. Znalazłem go kiedyś w śmieciach przed pukiem i przygarnąłem. Ale dziwny zwierz. Co ty tu w ogóle robisz, bąblu? A bo kurde, żonka mnie wygnała z chałupy na zbity pysk. A to niby za co? A bo ja jestem zapalonym kibicem piłki kopanej. Najpierw pomalowałem swój blok. A to ty w bloku urzędujesz. Jak bezluchy pudła rozdawały, to mi nie styknęło. A to pech. Ano potem wkurzyłem ślubną.
Skoro już wziąłeś się za wieszanie, to proszę. Może teraz się mną zainteresujesz, jełopie.
Wypchaj się z grecką sałatką.
Won kanalio.
No i w końcu mnie wygnała. To co tu robisz? Błąkam się jak Żyd po pustym sklepie. To pij tego winiaka, bo ja już dziesiątego opróżniam.
Słaby baniak. O w dupę zajeca miałem spotkać się z Lulu. Ale mi się oberwie.
Znowu się spóźniłeś, szpukowy pijaku.
Naprawdę bym zdążył na czas, ale...
Ale musiałem wydoić gwinta pod sklepem.
Naprawdę chciałem zdążyć.
Na pewno.
Ano bo na mecza jadę.
Jakiego mecza?
Wybrali mnie na głównego wspieracza naszej reprezentacji na Euro dwa tysiące dwanaście.
I co tam będziesz robił?
Wspierał nasze szpuki.
A niech tylko cię nie zobaczę w T V, to biedny będziesz.
No to wpadłem jak śliwka w wino. Widzę, że już kacuch minął. Mam jeszcze helikoptera w Łepetynie. Muszę dostać się na dzisiejszego mecza. Nasi grają. Właśnie dlatemu kurna. Spoko ziom. Mój brat jest ich trenerem. O kurde bele kartofele. Masz jakiego automobila? Mam w wacach ich i. Będzie mandacik za brak chorągiewki. Ale że dlaczemu? Jecze mi tu pyskaj szynbucu. Ale że co ormowcu? W mordę rekwiruję je waszego pojazda za niemanie świateł. A takiego wała. No to jestem w dupie. To ja idę zadzwonię po braciszka. Po kiego? Przyjedzie po nas. No to smarujem. A wy co tu jełopy robita? Idziemy my na euro. Poczekaj ta chwilę, to pojademy wsi razem. Za friko? Toćba. Już jadzie. Ale mata wy ekstra puka. Wsio bym kurde oddał za taką chałupę. No ja nawet dresy co jeżem dostał od taty. Nie stać was na takiego puka. A ile on stoi?
Tyle co całe kapiszonowo. Czyli nie za wiele. Dużo pije ta tak w ogóle? Tylko po jednym przed meczem, bo potem chłopcy popadają. Stawiam tych dwóch jełopów, że sam jeden wypije więcej niż cała drużyna. A na co mi te dwa śmierdziele? Ja wpierdzielam trociny i sram deskami. A ja umiem kanapkę zrobić. Wchodzę w to. Nioto polewaj. O mamunciu, to stadion narodowy. Ale żem cholera narozrabiał. Jestem kurna skończony. Nie myślałem, że mają takie słabe baniaki. Po co ja żem weszedł w tego zakłada? E e a e a e a a. Zjedzą mnie. To my zagramy mecza. We czterech nie data rady. Spokojna twoja kitka poczochrana.